Yo, z tej strony ja, Dralex. W tym odcinku będę chciał wam pokazać oto mój serwer. Serwer aktualnie jest odpalony, bo gram na nim. Jest to Aternos, ale ma na przykład Storm itemy, jak z Anarchii. Mamy skrzynię Endu. Patrzcie, takie rzeczy można. O, no to przykład totem łożkawieńca, boski topór, zatruty, no i serca. O, laga mam chyba. O, dobra. Tu mamy takie chujowe rzeczy, mamy na przykład takie, ale będę z większym czasem upgrade'ował to. Tą skrzynię. Komenda spawn działa. Nawet bez chyba. Czekajcie, zobaczę, czy można bez. O kurwa. Kurwa. Tak, nadal działa. Jest PV Manager chyba. Znaczy i powinien być, ponieważ on mógłby się nie zainstalować dobrze. Ale zapewne się zainstalował dobrze. No i tu mamy nether. Nether, nether, nether. Zamknięty on jest. End. No i serwer do tutaj na spawnie. To tak wygląda. Pomagał mi mój kolega Chris. Q. No i Peter. Dam linka do kanału Petera w opisie. No i co? Wpadajcie, dam jeszcze IP i wersję. Dziękuję za oglądanie, no i nara.